Dzień dobry Państwu. Zapraszam do lektury nowego podwójnego wydania nowin jeleniogórskich. Zapraszam oczywiście w scenografii domowej, ale chyba do tego już tutaj Państwo się zdążyli przyzwyczaić. A co w nowinach? Koronawirus nie odpuszcza, czyli coraz poważniejsza sytuacja epidemiczna w Jeleniej Górze. To jest jeden z tematów. Kolejny to gastronomia na krawędzi. Restauratorzy próbują się ratować, ale widmo upadku coraz bardziej im zagraża i zagląda w oczy i oni naprawdę nie kryją swojego zniecierpliwienia, ponieważ no, przedstawiciele rządu zapewniają, że ta pomoc jest, a tak naprawdę no, ta pomoc jest nie wiadomo jaka i o wiele i niewystarczająca. Optymistyczne wieści za to płyną z zakładów produkcyjnych. Część z nich odmroziła swoją działalność, powoli wracają na dawne tory, a inni pracują pełną parą. Z kolei kurorty liczą straty. Jest to niezwykle poważna i ciężka sytuacja gmin, które swoje dochody czerpią głównie z turystyki. No i tu jest sytuacja jest na tyle poważna, że na przykład burmistrz Świeradowa Zdroju nawet wspomina o możliwości zbankrutowania gminy. Pilchowickie Mission Impossible, czyli walka o wiadukt i linię kolejową do Lwówka Śląskiego. Dlaczego posłużyliśmy się znanym, popularnym tytułem filmu akcji? No to tę zagadkę rozwiąże lektura właśnie tego tekstu, który znajdą Państwo na łamach nowin. W nowinach kulturalnych Pokaż świat za oknem, czyli trwa kryzysowy konkurs fotografii domowej za oknem dwa tysiące dwudziestego oraz również pokazujemy kulturę w izolacji, czyli jak artyści przenieśli swoją aktywność do sieci. Dwa tematy związane ze zwierzakami, ale o zupełnie innym charakterze, czyli policja kontra obrońcy zwierząt, czyli tutaj znowu naraził się policji Konrad Kuźmiński, nasz finalista wyborów Człowieka Roku dwa tysiące dziewiętnastego. On z przyjaciółmi ratował katowane zwierzęta, a teraz mają oni bardzo poważne kłopoty i wizję zapłaty bardzo wysokiej grzywny, kary pieniężnej. Ale piszemy również o historii zaginionej jamniczki, która z Pragi zawędrowała aż do Jeleniej Góry. Jak to się stało, jakie było fantastyczne zakończenie tej historii. O tym wszystkim przeczytają Państwo w publikacji Aliny Gierak. Słowem można powiedzieć wielka miłość na krótkich łapach.
Dostaliśmy świętą kwarantannę. To są słowa pani Grażyny Dobroń. Tą rozmowę znajdą Państwo oczywiście w nowinach. Grażyna Dobroń, dziennikarka i propagatorka zdrowego stylu życia. Z nowiny sportowe, czterdziesty piąty plebiscyt sportowy. Głosowanie na, w pierwszym etapie zostało przedłużone ze względu oczywiście na okoliczności, które w momencie ogłoszenia plebiscytu były dla nas nie do przewidzenia. W nowinach ogrodowych roboty na nawozy zielone oraz wiosenna pielęgnacja truskawek. W nowinach historycznych druga część opowieści o epidemii ospy w latach sześćdziesiątych we Wrocławiu. W numerze wspominamy również pana Franciszka Gawora, który całe swoje życie poświęcił górnictwu oraz kowaram. Tyle w tym tygodniu. Serdecznie zapraszam Państwa do lektury nowin jeleniogórskich.